Cześć Wam, to ja, TMR, i kolejny filmik nagrywam, gdyż skończyłam właśnie customa zestawu wyścigowego ze Schleich, robionego na wzór klaczy polskiej wyścigowej Pride of Nelson. I właśnie już wczoraj ją skończyłam, ale no nie miałam odpowiednich warunków, żeby w ogóle nagrać i porobić zdjęcia. Pewnie już widzieliście na Instagramie, bo je wstawiłam jakieś pół godziny temu. To znaczy, jak pewnie oglądacie ten film, to kilka dni temu, bo tu jest tragiczny internet i będę pewnie przesyłała dopiero w piątek. Dziś jest środa. No i tak, właśnie tak wygląda. To był pierwszy i ostatni raz, jak maluję konia z rzędem. Jezu, to była tragedia robić te wszystkie tutaj akcesoria i w ogóle masakra. Nie polecam. <laughs> I ogólnie ona została zrobiona na zamówienie osoby, która sobie ten model zarezerwowała, bo to był mój model i on był na sprzedaż i ta osoba go zarezerwowała. Tak, mniej więcej wygląda. Też nie mam tutaj zbyt dobrego światła, żeby cokolwiek nagrać, bo przecież pogoda jest taka, a nie inna. A to mieszkanie tutaj jest mega ciemne i po prostu no, ciężko cokolwiek tutaj w ogóle widzieć, zobaczyć cokolwiek. <laughs> Także tak wygląda. Jedyne, co mi nie wyszło, to ilość kropek na jeźdźcu, gdyż nie zmieściła mi się, po prostu powinny być, że tak powiem, tutaj powinny być 3, tutaj 2 i tutaj też 3. Także o jedną za mało, ale mam nadzieję, że ta osoba tam nie będzie jakoś jej bardzo zależało na tym, zniżyłam cenę, więc myślę, że będzie ok. Tak czy siak jest zrobiony ogólnie estetycznie, całkiem fajnie to wyszło. Tak samo sam rząd, też się mega napracowałam, żeby zrobić w ogóle to, pomalować. Naprawdę ciężko było cokolwiek wykminić z tym. Zwłaszcza te mini sprzączki, no spójrzcie. Na srebrno robiłam. Tak, podstawki akurat nie zmieniałam, bo uznałam, że to nie ma sensu. Kopytko, odmianka jest taka jak ma żywy koń. Zrobione są też podkowy. Na srebrno oczywiście. Tutaj też się bawiłam z tym popręgiem, masakra. Ma taką odmiankę, ogólnie jest właśnie robiony na właśnie no wzór <laughs> prawdziwego konia. Dzisiaj się nie mogę wysłowić za bardzo. Tak. Kopytka. Cieniowania niestety za bardzo nie widać w tym świetle.
Tak wygląda. Ogólnie według mnie dużo, dużo lepiej niż oryginalnie, bo w oryginalnym malowaniu była cała kara i po prostu trochę wypłowiała kara, ale no nie było widać w ogóle żadnych szczegółów. A jak jest jaśniejsza maść, to naprawdę dużo lepiej to wygląda. Dużo przyjemniej się w ogóle patrzy na ten zestaw. Także tak. Się prezentuję na Instagramie. Są zdjęcia, więc możecie sobie tam je obejrzeć. Tak to mniej więcej wygląda. Tak, no i w sumie to chyba tyle, jeśli chodzi o to, nic Wam więcej nie mam do pokazania. Więc to by było na tyle. Dzięki za uwagę, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!